Piekarnik AMICA ED975396BA sprawi, że gotowanie stanie się jeszcze przyjemniejsze i prostsze. Intuicyjna obsługa w połączeniu z wydajnym działaniem to jedne z największych zalet tego modelu. Intuicyjny wyświetlacz LED to rozwiązanie, które ułatwi Ci codzienne korzystanie z piekarnika. Białe sensory podświetlają jedynie niezbędne opcje wyboru, tym samym przyspieszając dobór odpowiednich ustawień. Z SoftSteam, pieczeniu z dodatkiem pary, Twoje wypieki zawsze będą wyglądać i smakować wyśmienicie. Dzięki parze pieczywo wyrasta lepiej i równomiernie. Jest też bardziej puszyste, nie przesusza się i nie pęka. Mechanizm Soft Close zadba o ciszę w Twojej kuchni. Wbudowany mechanizm wyhamuje drzwiczki, domykając je bez zbędnego hałasu. Pyroliza to automatyczne czyszczenie piekarnika bez chemii, bez konieczności stosowania jakichkolwiek detergentów. Piekarnik rozgrzewa się do temperatury 480 stopni Celsjusza, wypalając wszelkie zabrudzenia, a jego wnętrze pozostaje świeże i czyste. Niedopieczone mięso lub ciasto? Możesz o tym zapomnieć. Termosonda to specjalny czujnik, który mierzy temperaturę we wnętrzu potrawy. Dzięki niemu zyskujesz pewność, że danie jest odpowiednio przygotowane. Bezpieczeństwo to podstawa. Dlatego też piekarnik został wyposażony w zimny front, którego temperatura nie przekracza 35 stopni bez względu na ustawienia we wnętrzu urządzenia. Piekarnik AMICA ED975396BA to urządzenie, które spełni oczekiwania większości użytkowników. Wydajny, a przy tym estetyczny piekarnik o wielu funkcjach to świetne wsparcie przy pieczeniu różnego rodzaju dań.